No i kwestia silnych rąk, to jednak utrzymać 5 kilo w miejscu.
Tak. Nie.
W 2014 roku minęła okrągła 70. rocznica zakończenia bitwy o Monte Cassino, która uznawana jest za jedną z najbardziej zaciętych w czasie II wojny światowej. W skład wojsk alianckich zdobywających Monte Cassino wchodził II Korpus Wojska Polskiego pod dowództwem generała Władysława Andersa. Rankiem 18 maja 1944 roku polscy żołnierze zatknęli w ruinach zdobytego klasztoru na Monte Cassino polską flagę. 20 września 2014 roku na Górce Skarbowców przy ulicy Racławickiej we Wrocławiu, zwanej Małą Sobótką, odbyła się rekonstrukcja historyczna tego wydarzenia. Przedsięwzięcie odbyło się w ramach 17. Dolnośląskiego Festiwalu Nauki. W realizowanym we Wrocławiu widowisku udział wzięło około 50 osób, wolontariuszy, w tym wielu studentów z kierunku militarystyki historycznej oraz grupy rekonstrukcji historycznych. Organizatorami byli Dolnośląski Festiwal Nauki, Instytut Historyczny Uniwersytetu Wrocławskiego oraz Ośrodek Pamięć i Przyszłość. Inicjatywę wsparła Wyższa Szkoła Oficerska Wojsk Lądowych. Widowisko na bieżąco komentowane było przez profesora Jerzego Maronia, historyka z Uniwersytetu Wrocławskiego.
Widzimy, saper znalazł ładunek, oznaczył takim specjalnym namiocikiem, aby dalszy saper, który szedł na końcu, mógł już się nim spokojnie zająć. Pierwszy saper wyposażony w wykrywacz min polskiego pomysłu miał za zadanie właśnie tylko i wyłącznie oznaczać. No była to praca bardzo karkołomna, a przede wszystkim bardzo, bardzo niebezpieczna, bo oprócz zagrożenia minowego bardzo często ci żołnierze z patroli saperskich stawali się po prostu ofiarą zasadzek albo ofiarą ognia strzelców wyborowych, gdzie ze strony niemieckiej w górach te pozycje dla strzelców były bardzo, bardzo dobrze wybrane.
Widzimy, padł strzał, w tym momencie saper został ranny. Żołnierze nie chcą ujawniać swoich pozycji, jedynie oddział osłonowy daje tutaj ognia, aby ewakuować sapera. No, na szczęście ten ogień snajpera niemieckiego był dosyć niecelny. Saper jest tylko ranny. Żołnierze wycofują się. Droga na pozycje szturmowe została oznaczona, a pozycje niemieckie zostały już zdradzone. Było wiadomo, że jedyne powodzenie można osiągnąć przez to, że pierwsza salwa artyleryjska zostanie Niemców na swoich stanowiskach i nie pozwoli im zająć stanowisk bojowych. W tym momencie widzimy działoczyny tutaj widzimy tylko i wyłącznie jeden moździerz, ale na jednym odcinku potrafiło być zebranych do kilkudziesięciu moździerzy i wszystkie moździerze drugokorpuśne, nawet tych oddziałów, które nie brały udziału w pierwszym natarciu, prowadziły ogień właśnie na korzyść tych oddziałów. Widzimy ześrodkowanie ognia moździerzowego, ognia artyleryjskiego i oddziały polskie w tak charakterystycznych kolumieńkach, aby być jak najmniej widocznym dla wroga i być jak najmniej widocznym dla przeciwnika, rozpoczynają skryte podchodzenie. Stanowiska niemieckie jeszcze milczą. Niemcy także zdają sobie z tego sprawę, że tylko i wyłącznie ciche i otwarcie ognia w ostatnim momencie zaskoczy oddziały polskie. Do tych pierwszych fal oddziałów polskich, które rozpoczynały atak. Ogień był nie dość, że zmasowany, to także bardzo, bardzo celny, a dowódcy polscy zdawali sobie sprawę, że tylko zdecydowane natarcie może spowodować przełamanie tych pozycji niemieckich.
Pierwsze rozpoznanie bojem, które tak naprawdę zabrakło go we wcześniejszych atakach, musiało zostać przerwane. Żołnierze wycofują się, osłaniając się wzajemnie ogniem, gdyż działania na tak stromych podejściach. I proszę Państwa, należy pamiętać, że stoki Monte Cassino były już po paru miesiącach walki, tak naprawdę przedstawiały krajobraz księżycowy. Większość roślinności została wypalona. Żołnierze polscy rozpoczynają ogień moździerza i w tym momencie rozpoczynają kolejny szturm. Należy pamiętać, że po zbombardowaniu klasztoru Niemcy zamienili ten obiekt w istną fortecę. Jeszcze przed bombardowaniem klasztoru nie mogli, nie chcieli ze względów przede wszystkim propagandowych umieszczać swoich oddziałów w obrębie klasztoru. Dopiero po zbombardowaniu przez aliantów mieli wolną rękę do fortyfikowania i tak naprawdę zbombardowanie klasztoru przyczyniło się do tego, że Niemcy mogli bez oporu budować stanowiska swoje obronne właśnie w oparciu o ruiny. Oddziały polskie szykują się do natarcia, ten ostrzał moździerzowy nadal trwa. Postarają się jak najszybciej przejść ten teren ziemi niczyjej, tak aby dotrzeć do stanowisk niemieckich i zmusić ich do wycofania na dalsze pozycje. Ze wspomnień żołnierzy udało się przetrwać pierwsze natarcie wynika z tego, że poruszali się w morderczym ogniu. Straty kompanii liniowych, żołnierzy drugiego korpusu, 5. Dywizji Strzelców Kresowych czy Dywizji Piechoty, czy strzelców karpackich naprawdę ogromne i sięgały bardzo często 40% wyjściowych. Jedynie wsparcie ogniem karabinów maszynowych i ręcznych Brent pozwalało poruszać się do przodu. Ostrzał własnych żołnierzy polskich, gdy ci przeszli i wydawało im się, że te linie są już otwarte. Natarcie brnie powoli do przodu, zostawiają zasłonę i wycofują się na dalsze pozycje. Widzimy, karabin maszynowy cały czas dzielnie wspiera atakujących żołnierzy, a żołnierze uformowani w trzy kolumny brną do przodu, tak aby jak najszybciej dopaść tych pierwszych stanowisk. Pierwsze Pierwsze polskie natarcie zakończyło się fiaskiem. Czasy były bardzo, bardzo znaczne i część żołnierzy przez wiele godzin przebywała na ziemi, ziemi niczyjej, odcięci od własnego zaopatrzenia. Musimy pamiętać też, że warunki atmosferyczne w maju 1944 roku były także na niekorzyść oddziałów polskich, gdyż temperatura, brak zaopatrzenia w wodę powodowało, że żołnierze cierpieli tylko męki walki, ale także bardzo często cierpieli pragnienie. Zwróćmy uwagę, że żołnierze niemieccy trwający na swoich stanowiskach od wielu, wielu miesięcy też absolutnie nie mieli lekkiego życia. Należy pamiętać, że drugiego korpusu o Monte Cassino to było praktycznie pierwsze próbowe użycie tego oddziału od czasów sformowania, nie licząc drobnych potyczek na Sangro. Ich przeciwnikiem była pierwsza dywizja saperowa, a także oddziały górskie, niemieckiej piechoty górskiej, które bardzo często były na pierwszej linii frontu od wielu, wielu miesięcy. Widzimy tak zwaną drogą polskich saperów, czyli drogą, która została moździerzy. Wyższe pozycje. Bardzo często to bezpośrednie wsparcie maszynowych moździerzy, które musimy bardzo ciężko transportować w tak trudnym stanie, trudnym o tym, czy te dalsze natarcia, te potyczki, które odbywały się już na masywie Monte Cassino, przyczyniały się do powodzenia strony polskiej. Żołnierze niemieccy wycofują się na dalsze pozycje. Znów użyte są dymy. Maskowanie przy pomocy dymu było robione oczywiście Monte Cassino przez obydwie strony. Polacy starali się w ten sposób maskować swoje ruchy wojsk przed obserwatorami artyleryjskimi niemieckimi, a Niemcy w ten sposób próbowali chronić się przed wszędobylskimi samolotami rozpoznania artyleryjskiego, które oddały bardzo duże usługi właśnie żołnierzom polskim.
Następuje przegrupowanie do dalszego natarcia. Widzimy, następuje uzupełnienie amunicji. Żołnierze przewożą następne skrzynki z zaopatrzeniem i lada moment ruszy kolejne natarcie. To drugie historyczne natarcie Monte Cassino także było bardzo krwawe, ale już przeprowadzono je na rozpoznane tereny walk i w tym momencie miało szansę osiągnąć sukces. Strona polska nie spodziewała się tak dużych strat w czasie pierwszego natarcia, ale generał Anders razem z dowódcami poszczególnych dywizji postanowił wykończyć samodzielnie natarcie i zakończyć bitwę właśnie na te wzgórza, aby to miał być to sukces propagandowy, że to Polacy zdobyli to wzgórze. Należy pamiętać, że po stronie niemieckiej bardzo duża część, szczególnie żołnierzy pułków spadochronowych, ale także strzelców górskich, to byli Ślązacy. Bardzo często dochodziło do sytuacji, gdzie po stronie niemieckiej można było usłyszeć polską mowę rozkazy dla zmylenia umiejętności wielu właśnie spadochroniarzy pochodziło z Górnego Śląska i ta polska mowa absolutnie nie była im obca. Natarcie zostaje rozpoczęte i manewr. Widzimy żołnierzy, którzy znów tymi charakterystycznymi kolumienkami poruszają się do przodu, aby jak najmniejsze straty, jeśli chodzi o niemieckie pola minowe. W tym momencie znów rozpoczyna szturm na tę ostateczną pozycję, jaką był masyw klasztoru Monte Cassino, a także pobliskie wzgórza, które także były obsadzone niemieckie. W czasie trwania bitwy o Monte Cassino skutecznie niemieckiej artylerii niemieckiego korpusu, że część żołnierzy francuskiego korpusu ekspedycyjnego, a także żołnierze nowozelandzcy osiągnęli powodzenie w innych częściach natarcia, bo należy pamiętać, że bitwa o Monte Cassino to nie bitwa jednego polskiego korpusu, to także bitwa innych oddziałów i ten wspólny wysiłek, ukoronowanie otwarcia drogi na Rzym Pozwolił na to, że Rzym został bardzo szybko zajęty, a Polaków samo Monte Cassino stało się symbolem. Widzimy ostatni akord natarcia. Żołnierze rozpoczynają wchodzenie w strome stoki klasztoru. Znów zmienił pozycję tak, aby bezpośrednio wspierać natarcie. Ostatni zatrzymany przez Niemców na kilkaset metrów przed klasztorem. Klasztor, jak i cały masyw Monte Cassino opuszczono nocą Niemców z uwagi na to, że groziło tym oddziałom z uwagi na powodzenie ich jednostek alianckich, które ruszyły natarcia chociażby doliną rzeki Rapido. I właśnie to powodzenie spowodowało, że Niemcy musieli ustąpić z Monte Cassino, a Polacy mogli bez problemu już nie wykonywać tego ostatniego natarcia, a parę dni po rozpoczęciu bitwy o Monte Cassino pierwszy jeden z pułków rozpoznawczych w czasie bitwy o Monte Cassino zsiadł z pojazdu i pełnił rolę i blokował właśnie bezpośrednio klasztor Monte Cassino. Właśnie patrol podolski, pułku Ułanów Podolskich wszedł na Monte Cassino i to oni zatknęli polską flagę na szczycie klasztoru. Należy pamiętać, że w trakcie bitwy brały udział różne jednostki. Szczególnie oprócz dywizji piechoty, dywizji strzelców karpackich czy Kresowej Dywizji Piechoty bardzo zasłużyła się kompania komando razem z 15. Pułkiem Ułanów Poznańskich, które na prawym skrzydle natarcia prowadził bezustanną walkę w bardzo, bardzo ciężkim terenie. A polska flaga powiewająca na Monte Cassino to właśnie efekt działania patrolu pułku Ułanów Podolskich, którzy zatknęli flagę na wzgórzu klasztornym, a żołnierz, jeden z żołnierzy pułku Ułanów Podolskich odegrał na cześć zwycięstwa polskiego, odegrał hejnał mariacki.
Proszę Państwa, polska flaga na Monte Cassino, na ruinach klasztoru oraz hejnału przez Pułku Ułanów Podolskich stał się symbolem i razem z pieśnią o żołnierzach z Monte Cassino na zawsze do historiografii polskiej. Nagrodźmy wielkimi brawami rekonstruktorów, nagrodźmy wielkimi brawami organizatorów dzisiejszej inscenizacji. Proszę Państwa, mamy nadzieję, że dzisiejsza inscenizacja to tylko początek Państwa przygody z historią, a to inscenizacja oczywiście dzisiejszych walk pozwolą Państwu i zachęcą do dalszego zainteresowania się tym jakże pięknym elementem naszej historii wojskowej, ponieważ bitwa o Monte Cassino stała się symbolem. Bardzo dziękujemy rekonstruktorom, bardzo dziękujemy organizatorom.
Po inscenizacji widzowie z bliska zobaczyć mogli historyczne mundury i broń wykorzystaną w widowisku, sfotografować się z uczestnikami rekonstrukcji i porozmawiać o historii i znaczeniu tego wydarzenia dla biegu II wojny światowej.
Tak długo stał, że akurat trzy osoby za halka pojedynczo, każdy po jednym strzale.